Paweł Strawiński, witam w studiu Biznes.pl na Europejskim Kongresie Finansowym. Moim i Państwa gościem jest Jeremi Mordasewicz z Konfederacji Lewiatan. Dzień dobry.
Dzień dobry.
PSL złożył w Sejmie projekt zainspirowany pomysłem Bronisława Komorowskiego, który umożliwia przejście na emeryturę po 40 latach pracy. Dobrze się stało?
Pomysł PSL-u jest zbyt hojny. Zgadzam się, że osoby, które przepracowały i podkreślam, płaciły składki przez 40 lat, mają zebrany kapitał pozwalający na sfinansowanie emerytury i mogłyby na tą emeryturę odejść trochę wcześniej. Ale nie należy do tego pomysłu wrzucać rozwiązań nieracjonalnych i niesprawiedliwych. PSL chce, aby z takich rozwiązań projektowanych dla robotników pracujących fizycznie w fabrykach, mówiąc w skrócie, dołączyć rolników. Zwróćmy uwagę, że każdy z nas, biorący tak zwaną emeryturę z ZUS-u, przechodząc na emeryturę otrzyma tyle, ile zgromadził składek i to będzie podzielone przez oczekiwany czas życia. W przypadku rolników nie bierze się pod uwagę wieku przejścia na emeryturę. W związku z tym nie powinniśmy tworzyć różnego rodzaju kolejnych, korzystnych dla nich rozwiązań. Nie zgadzam się z podejściem PSL-u. Albo powinniśmy zintegrować ZUS i KRUS, stworzyć powszechny system emerytalny, tak aby rolnicy płacili za siebie w pełni składki, tak jak płaci krawiec, stolarz czy szewc. Albo też trzymajmy te systemy oddzielnie, to znaczy nie transferujmy rozwiązań, które są odpowiednie w przypadku ludzi pracujących na przykład w fabryce, robotników, do rolników, bo robotnik płaci za siebie pełną składkę. Natomiast rolnik, który dostanie emeryturę w dzisiejszych pieniądzach dwa razy mniejszą od robotnika średnio, płaci składkę aż 6 razy mniejszą. I to jest głęboko niesprawiedliwe. Jestem przeciwko kolejnym przywilejom dla tej grupy.
Czyli 40 lat pracy dla wszystkich poza rolnikami.
Tak, 40 lat pracy i podkreślam płacenia składek, żeby przypadkiem komuś nie wpadło do głowy, że bierzemy okres 40-letni ubezpieczenia.
A jak duży wpływ ta zasada 40 lat będzie miała na wysokość emerytur w przyszłości?
Można powiedzieć, że w tym wieku, czyli około 40 lat płacenia składek i ponad 60 lat, mam na myśli wiek osoby przechodzącej na emeryturę, to może stanowić Około 40%, w przypadku mężczyzn trochę mniej, w przypadku kobiet więcej wartości emerytury. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli ktoś płaci składkę 20%, 45 lat pracuje i płaci składki, a następnie 15 lat pobiera emeryturę, to jest relacja dokładnie 3 do 1, to może liczyć na emeryturę, tak jak dzisiaj, rzędu 60% średnia emerytura do średniego wynagrodzenia. Jeżeli relację zmienimy tylko o 5 lat, czyli weźmiemy 40 lat do 20, to relacja z 3 do 1 spada na relację 2 do 1, co oznacza, że przy składce 20% wynagrodzenia emerytura będzie stanowiła już tylko 40%. Gdybyśmy przeszli w uproszczeniu na złote, to składka 200 zł, jeżeli pracujemy 3 razy dłużej niż pobieramy emeryturę, daje nam emeryturę mniej więcej 600 zł, a składka ta sama 200 zł, kiedy pracujemy 2 razy dłużej niż pobieramy emeryturę, stanowi już tylko 400 zł, czyli różnica jest ogromna. Ktoś, kto na przykład po 40 latach dostanie emeryturę rzędu 2000, gdyby przepracował te 5 lat dłużej jeszcze i opóźnił przejście na emeryturę, dostałby 3000.